Cześć, tu Ewelina i dzisiaj zabieram Cię do New Yorker. Ale zanim wejdziemy do środka, to najpierw oczywiście zerkniemy na manekiny, czyli na taką wizytówkę sklepu, tym, czym sklep nas zaprasza. Więc teraz patrzymy, oglądamy, zobaczcie na te przepiękne nowości. Tutaj też widzicie ceny. Ja nie będę za wiele mówiła. Ocenę tego, czy tym sklep nas zaprasza, właśnie tak ubranymi manekinami, czy też nie, pozostawiam tą decyzję Wam. No dobrze, przegląd manekinów za nami, a teraz wchodzimy już do środka. I tutaj też mamy manekiny. I mamy, zobaczcie co. I zaraz zobaczymy dokładnie, jak to wszystko wygląda, bo ten set na tym manekinie jest tak ciekawy. Prześwietnie, to po prostu rewelacyjnie się prezentuje. Tutaj inna góra jest akurat, ale zobaczmy. sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć. No i zobaczyłam też spodenki. Słuchajcie, ja już tam dalej nie chciałam po prostu nic oglądać, bo zerknęłam na te spodenki. No, spodenki po prostu wyglądają prześwietnie. siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć. Tak, ceny Makła czyta zgodnie z tym, tak jak są umieszczone na metce. Często Wam to powtarzam, słuchajcie, że ktoś to wymyślił, ktoś to tam przyczepił, a ja czytam zgodnie z prawdą. Mamy też czarne takie spodenki. Przejdźmy sobie tutaj może, już nie będziemy tak bardzo skupiać się na ma-, tych manekinach, bo sobie już dokładnie je pooglądaliśmy. Taki secik był w zeszłym roku, no ale dobra, możemy do niego wrócić. sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć to ten top. Natomiast tutaj mamy długą, prostą spódnicę dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt pięć.
Komplety. Ja też mierzyłam swego czasu tutaj właśnie takie zestawy z New Yorkera i powiem Wam tak, jeżeli pod tym filmem będzie ponad sto łapek w górę, to ja będę tutaj ponownie i coś sobie fantastycznego pomierzymy. Ale czekam, słuchajcie, na te łapki od Was, czekam na Wasze komentarze i te osoby, które mnie oglądają, no to zachęcam do subskrypcji. Zobaczcie teraz na spodnie. No i oczywiście cena. Nie zawsze też czytam ceny, bo jeżeli widzimy daną cenę, to nie zawsze też ją tutaj podaję Wam na głos. W moich przeglądach też staram się pokazać Wam jak najwięcej. Nie tylko wiecie, że tutaj pokażę Wam pięć rzeczy i będziemy y, bardzo się nad nimi rozwodzić, bardzo, bardzo. Ja staram się pokazać jak najwięcej, żeby uderzyć w Wasze gusta, bo wiadomo, że nie wszystko będzie się podobać każdej z nas, ale chcę, żeby każda coś w tym przeglądzie znalazła dla siebie. Yy, dziewczyny, bardzo fajne rzeczy, jeżeli chodzi o bieliznę, są właśnie tutaj w New Yorkerze. I na przykład mamy taki zestawik piżamek. Mamy też koszulę, zobaczcie, koszulę, to nie jest koszula, to jest taka koszulka. <laughs> Fantastyczna, zobaczcie, jak to świetnie wygląda. Różowa, taka mgiełka po prostu, ja mówię na to taka mgiełka, chmurka. Ja tylko przelatuję przez te rzeczy, pokazując Wam zaledwie, no wiecie, no malutki ułamek tego wszystkiego. Ale możecie oczywiście dawać mi znać, co najbardziej Was interesuje, na przykład w tym sklepie. Co byście chcieli, żebym pokazała tutaj tego więcej, żebym poświęciła temu większą część filmu, a może i nawet cały film. To wszystko zależy od Was i pamiętajcie, że ten kanał jest tutaj dla Was. Ja jestem tutaj dla Was. W moje filmy wkładam mnóstwo energii, uśmiechu, jak wiecie, i całe moje serducho. No zobaczcie, czy to wszystko nie wygląda świetnie.
Wracamy tutaj na taką odzież codzienną i mamy topy. I zobaczcie, te topy mają już tutaj takie wbudowane wkładki, czyli dziewczyny z mniejszym biustem, nie musimy się tutaj obawiać, martwić, bo mamy tutaj te wkładeczki. I to wiecie, to nie tylko, że nam ten biust tam powiększa, wiecie, ale też niektóre nie lubią po prostu, żeby gdzieś ta pierś prześwitywała tutaj przez bluzkę. Właśnie często mawia się, że New Yorker to jest sklep typowo, typowo dla młodych, ale słuchajcie, to nie jest do końca prawda. Zupełnie się z tym nie zgadzam. Ja w tym sklepie jestem bardzo często i widuję naprawdę różne osoby i często są to panie, nawet koło sześćdziesiątki i dalej. Także dziewczyny, zachęcam Was, nie omijajcie tego sklepu. Zobaczcie tutaj, jaki fantastyczny zestaw jeansowy, rewelacyjny. Tutaj ja cenę Wam pokazuję o tak z przodu. No, po prostu to wygląda bombowo. Ja bardzo lubię body. No i tutaj mamy takie body i też ma wbudowane wkładki. I zerkamy na cenę, bo cena oczywiście być musi. Zaraz sobie zobaczymy dokładnie. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
I różne, różne kolorki, zobaczcie. Mamy nawet też takie wzorzyste.
My heart afire, heart on fire.
A teraz Wam coś pokażę. Słuchajcie, tutaj nie ma wbudowanych majtochów. Nie, nie, nie. Tak jak w innych sieciówkach. Tego typu spodnie mają wbudowane majtki. Tutaj nie mamy wbudowanych majtek. Ale gdzieś tam myślę, że znajdą się dziewczyny na pewno, <laughs> które będą chciały coś takiego ubrać. Takie właśnie spodnie. Zobaczcie, jak one bardzo, bardzo są przeźroczyste. Kolor biały, czarny i też taki kremowy. Taka śmietanka troszeczkę. Zobaczcie, one się różnią od siebie. Tutaj jest taka przełamana biel.
No, chciałabym Wam jak najwięcej, jak najwięcej, jak najwięcej. Wiem, że cały czas to mówię, ale po prostu wybieram różne rzeczy.
My bones crave your skin.
No i zobaczcie, co tutaj mamy.
Within mistake.
sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć. A teraz zobaczmy tutaj obok, co wisi. Piękny, różowy, nasycony taki kolor. Również ta sama cena, sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć.
I'm waiting, hesitating.
Zobaczmy z tyłu. A z tyłu bardzo ciekawie, słuchajcie, tylko tak zawiązywane mamy na ten sznureczek i koniec. Mamy też prześliczne, fantastyczne stroje kąpielowe, słuchajcie. Wow, bikini, takie prawdziwe bikini. I powiem Wam, że mi się tutaj podoba coś bardzo. Ten kolorek złoty. Prześlicznie to wygląda, słuchajcie, na takiej opalonej skórze. I ja coś takiego w tym roku chcę sobie właśnie zakupić z New Yorker. Mam sporo strojów kąpielowych, jeżeli chodzi o ten sklep i jestem zawsze zadowolona. Więc sobie oglądamy. Tutaj tylko troszeczkę Wam pokażę tych cen, nie za wiele tych strojów, bo wiadomo, że to jeszcze nie jest ten czas, ale dziewczyny, będziemy wracać do, do tego.
Connect the dots straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark, set my heart on fire.
No dobrze, opuszczamy tutaj tą, <laughs> tą część New Yorkera i e, teraz troszeczkę pozaglądamy, co my tutaj mamy, jeżeli chodzi o długie suknie. Ja już przeglądam, już widzicie, już widzicie ceny, już widzicie, jak wyglądają te sukienki. Śliczna, panterkowa. A tutaj słuchajcie, zobaczcie tą, wow! Fantastycznie wyglądająca, długa sukienka, pokazuję Wam.
Waiting and always
No te sukienki to powtarzają się nam w wielu, wielu sieciówkach, mniej więcej wyglądają podobnie. Cenowo myślę, że też.
fire.
Set my heart afire.
No tak jak widzicie tutaj cenę dokładnie, widzicie też rozmiarówkę. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. No i jeszcze mamy taką masełkową. Rewelacja. Jeszcze na dole ta falbana. I podobnie sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Dzisiejszy przegląd dobiega już końca. Ja przytulam Was bardzo, bardzo mocno. Dziękuję za to, że jesteście. Pozostawcie koniecznie ślad po sobie. My widzimy się oczywiście już jutro o godzinie szesnastej szesnaście.